Dzień dobry kochani, witajcie, witajcie w Dolinie Cudów. 1 stycznia 2022. I kto by pomyślał, że to już jest kolejny rok, kolejny rok już jest za nami. Ale co ważniejsze i na co chciałbym Wam zwrócić uwagę, kolejny rok jest przed nami. I na to mamy patrzeć, na to mamy zwracać uwagę, bo to jest kolejna szansa, kolejne dni, kolejne sekundy po to, żebyśmy zauważali więcej, więcej siebie, więcej tego, że jesteśmy dla siebie i ta praca, którą wykonujemy, ta czasem, która nie jest lekką pracą, prowadzi do jedynego, do tego, że się uśmiechamy, że jesteśmy zdrowi, że jesteśmy zadowoleni z życia i do tego mamy dążyć, do tego mamy dążyć, mimo że, albo inaczej, mimo wszystko, mimo wszystko, mimo trudności, które były, są i będą, tak zwanych spraw do załatwienia, mamy zawsze zauważyć to, co jest najlepsze. I tego oczywiście Wam życzę. I przyszedłem do Was dzisiaj z takimi krótkimi informacjami. Zobaczymy, jaki ten rok będzie, tak pokrótce, na co zwrócić uwagę. Na co zwrócić uwagę, jakie wartości bardziej, na jakie wartości bardziej kierować swoją energię i co zauważać, albo może czego nie zauważaliśmy do tej pory, a warto byłoby to zobaczyć w tym roku. To nie będzie czysty horoskop, ja nie, może już to gdzieś tam sprawdzałem, co się będzie działo w przyszłym roku, w tym roku, bo to już nie przyszły, tylko ten obecny. To chciałbym, żebyśmy właśnie to przychodzi mimo wszystko, zwracali uwagę na to, co będzie dobrego się w nas działo. I nie bez powodu mówię w nas, żebyśmy nie szukali na zewnątrz, bo to, co się będzie działo, nie będzie lekko, nie będzie, może też inaczej powiem, mamy być gotowi. I też ten filmik jest po to, przygotowałem dla Was kilka słów też od siebie, co chciałbym, żebyście pamiętali w tym roku, co będzie nam potrzebne. Ale zaczynamy od początku, jaki będzie ten rok. Wyciągnijmy sobie, oczywiście zaczynamy od kart wsparcia, karty, które możecie sobie pobrać, używać ich codziennie. Ci, którzy ich używają, są bardzo zadowoleni.
I one są za darmo do pobrania, jeśli ktoś ma ochotę. Możecie wejść na moją stronę www.dolinacudow.pl. Tam znajdziecie link do tych kart wsparcia. Będziecie mogli sobie je pobrać, używać, zadawać sobie pytania, na które te karty są tylko i wyłącznie wsparciem. Nie pełną odpowiedzią, bo odpowiedź macie sobie sami znaleźć w sobie za pomocą intuicji, ale one są taką wskazówką, gdzie szukać w sobie. No dobra, zobaczmy, jaki będzie ten rok. Karta na ten rok to, no pięknie, piękna karta, piękna karta, karta wyboru. I właśnie taki będzie ten rok. Taki będzie ten rok, który mówi tutaj jeszcze niżej, zrób to dla siebie. Cokolwiek nie będziecie robić, z czymkolwiek nie będziecie się mierzyć, pamiętajcie, że to wszystko jest po to, żebyś wzrósł, wzrosła w swojej świadomości i nie tylko, ale też odkryła tą radość, bo zawsze masz wybór. Wybór tego, żeby wybrać siebie albo wybrać opcję, która jest dla ciebie najlepsza, bo ty masz prawo decydować o tym, co się z tobą dzieje. Twoja wolna wola też jest nienaruszalna, no bo nie jest naruszalna i nigdy nie będzie. Tak ty masz ten wybór, żeby zawsze wybrać to, co jest dla ciebie dobre. I podkreślam, niekoniecznie dobre dla drugiej osoby. Bo czasem jest tak, że z naszymi wyborami dzieją się różne rzeczy, inni odchodzą, inni się pojawiają. My mamy wybierać go zgodnie ze swoją intuicją, a gdy ten wybór będzie słuszny, to znaczy będzie zgodny z nami, bo nie mi oceniać wasze wybory i nie wam oceniać wybory innym. Tak, jeśli ten wybór będzie zgodny z tobą, zgodny z twoim szczęściem i pod warunkiem oczywiście, że nie będziemy nikogo ranić, to będzie wyglądało tak, że zrobicie to wszystko dla siebie, bo po to jesteście, żeby wam na tym świecie było dobrze, a jeśli wam będzie dobrze na tym świecie, to automatycznie innym również. Więc piękna karta, piękna karta, dopowiedzmy sobie ją, bo to nie jest tylko to nie jest tylko ten wybór i ta wolna wola. I zobaczmy, jaki ten rok będzie. Zobaczmy. Oprócz tego wyboru, no właśnie, piękna karta. Zobaczcie, piękna karta czakry serca. Tego, że I to jest coś, co ja gdzieś wcześniej jeszcze zobaczyłem i tak jak na mojej grupie cudaków robiliśmy sobie takie czytanie, co się będzie działo w konkretnych miesiącach, tak wszystko się też zbiegało do jednego. Do tego, żeby zaglądać do środka i żeby używać, może nie czakry serca, ale ja to bardziej nazywam intuicją. Intuicją, która jest w nas. I ten rok właśnie będzie pod tym znakiem, pod znakiem używania tego, co już macie, bo my już wszystko mamy. Te poprzednie lata, które były, one pozwoliły nam zajrzeć do siebie, pozwoliły zbudować pewien fundament i naszej świadomości, i radości, i tego, czego my chcemy. I teraz mamy z tego korzystać, bo ten 2022 będzie rokiem właśnie intuicji, intuicji i wyborów dla siebie. Podkreślam, dla siebie. Nasza intuicja dla nas jest nigdy nieomylna. Pamiętajcie o tym. Pięknie, piękne te karty i takich właśnie wyborów zgodnych z wami wam życzę. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym jeszcze wyciągnąć może jakiś kolor. Zobaczymy, jaki będzie kolor przewodni. To nie będzie kolor mody, który będzie, chociaż może się okazać, że będzie kolorem, który będzie kolorem tego roku. Chociaż ja się nie znam na tym za bardzo, ale wyciągnijmy i zobaczmy, jaki kolor będzie nas wspierał. Zobaczmy. O, piękny kolor, piękny kolor. Zobaczcie, kolor cyjan, który mówi build your confidence, czyli buduj swoją pewność siebie. A jak inaczej możecie zbudować pewność siebie, jak korzystając ze swojej intuicji, która jest po pierwsze nieomylna, a jeśli już wy to wdrożycie, to co jest w was, w waszej intuicji, to okaże się, że będziecie budować tą pewność siebie, bo będziecie właśnie zauważali te znaki, że moja intuicja jest nieomylna i trzeba jej słuchać, trzeba jej słuchać i podążać za nią, bo prowadzi ku mojemu najlepszemu dobru. I ten kolor, jeśli możecie mieć przez cały rok przy sobie, jak najbardziej możecie go gdzieś tam, gdzieś go przy sobie mieć, ale jeśli nie, to w chwilach, w których jest wam trudno, ten kolor w tym roku będzie nas wspierał. Jest przepiękny, przepiękny. Mimo że to jest kolor do drukarki, to zobaczcie, co można wydrukować, mieszając te kolory, które tam są. Proszę bardzo, piękny kolor, jeszcze raz wam pokażę. No więc wszystkie karty, które tutaj wyciągnąłem i to, co gdzieś tam czułem i sprawdzałem, <clears throat> to zamyka się w jednym. W tym, że wszystko masz już w sobie. Masz odkryć ten swój potencjał, zaglądać do siebie i korzystać ze swojej intuicji. To nie jest przypadkowe, że teraz mamy wysyp coachów, mistrzów jakichś tam duchowych, osób, które zaczynają mówić, wychodzić na zewnątrz, bo oni są gotowi. I im więcej nas, tym lepiej, bo Nagle okaże się, że wszyscy, którzy są na tej ziemi, są i czują się zaopiekowani, czują się radośni i że warto pracować nad sobą. Warto zaglądać w siebie, korzystać z tej intuicji. Może się powtarzam, ale to jest bardzo ważne, żebyście to usłyszeli. Więc podsumowując krótko, macie wybór. Zawsze możecie wybrać tą opcję, czy patrzycie pozytywnie, czy patrzycie negatywnie, czy patrzycie na szklankę pełną, czy pustą, czy idziecie w prawo, czy w lewo, pod warunkiem, że to jest zgodne z wami. Proszę bardzo. Czakra serca to jest druga karta, która wyszła, czyli to, że macie bazować wszystko na swoim sercu, na swojej intuicji, bo tam znajdziecie odpowiedź. No i kolor, który jest też tym kolorem, który nas wspiera. A na koniec taka malutka karta, ona się nazywa klucz anielski, ale o tak wygląda, ale ja to nazywam bardziej kluczykiem anielskim. Zobaczymy, co na koniec chce nam jakiś kluczyk wypaść do tego nowego roku. Zobaczmy. O, proszę bardzo, pięknie, pięknie, karta, która mówi odpuść sobie. Odpuść sobie, nie wiem, czy to o, teraz pewnie widzicie. Odpuść sobie. To, że macie odpuszczać to, co nie jest wam potrzebne już, bo nie wystartujecie w nowym roku z balastem, to na pewno. I bo widzicie, ten balonik tutaj jest, ten balonik tutaj jest. Wypuszczamy to wszystko po to, żebyście mieli lżej, żeby zauważać to zgodnie z tym, że macie wybór, zauważać to, co wam, <clears throat> przepraszam, to, co wam służy, a co nie. I wybrać to, co jest dla was najważniejsze. Piękne karty na ten rok. Piękne. Oczywiście pamiętajcie, że mamy prognozy cotygodniowe i co tydzień będziemy tak robić. Co poniedziałek będziemy się spotykać i będziemy zwracać uwagę na to, co w danym tygodniu się dzieje. Ale chciałbym teraz przejść do tego, co już powiedziałem na ostatnim live'ie, ale chciałbym, żeby to było w jednym miejscu. Pamiętaj proszę, że ten nowy rok to są nowe możliwości. Stary rok już się zamknął, już go nie ma. Już go nie ma i jeśli będziemy rozgrzebywać to, co się tam działo, to nie będzie dla nas dobre, bo będziemy dalej do tego wszystkiego wracać. Teraz mamy być skupieni na tym, co się będzie działo w przyszłym roku, na tym, czego my chcemy, na tym, co jest dla nas ważne. Dla nas. Bo jeśli będzie dla mnie ważne, ja to wszystko wcielę w życie, automatycznie będzie działało to też kolektywnie, bo będziemy zarażać radością, uśmiechem, tą pracą nad sobą innych. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Ale w tym roku nowym chciałbym, żebyś pamiętał, pamiętała kilka rzeczy. Po pierwsze, jeśli chcesz cokolwiek zmieniać, zacznij od siebie. Zacznij od tego, żeby Pochylić się nad sobą, zobaczyć, co jeszcze jest we mnie do zrobienia, co jeszcze mi przeszkadza, co jeszcze mam odpuścić, jak ten balonik, żeby już mi nie ciążyło. Bo jeśli ty się zaczniesz zmieniać, jeśli ty ten nowy rok wejdziesz z takim postanowieniem, tym, że jestem pewny siebie albo jestem odpowiedzialny, automatycznie będą pokazywały się rzeczy, nad którymi jeszcze możesz troszkę, może jeszcze będziesz musiała trochę popracować, albo z czymś się zmierzyć po to, żeby dojść właśnie do tego celu, który sobie postawiłaś w tym nowym roku. Dalej, dbaj o siebie, tak egoistycznie. Ten rok może nie będzie łatwy, w sumie nie jest aż tak, że to będzie jakiś bardzo ciężki rok. Tylko będą sytuacje, które będą wymagały w nas pewnych decyzji. Tego, że zostaję u siebie, jestem dla siebie i dbam o siebie na pierwszym miejscu. Cokolwiek by się nie działo, pamiętaj, że masz dbać o siebie, bo powiedziałbym nawet tak egoistycznie, bo jeśli ty będziesz zaopiekowany, ty będziesz w dobrym stanie zdrowotnym, psychicznym, będziesz w stanie wspierać innych. To jest bardzo, bardzo ważne, żebyś pamiętał, pamiętała w tym nadchodzącym roku. Dalej, dbaj o stan swoich myśli. O to, żeby zauważać co najlepsze, żeby patrzeć na wszystko z innych perspektyw. Mimo wszystko, mimo wszystko, mimo sytuacji, które będą się działy, nie zawsze będą to łatwe sytuacje, to zobaczysz, że jeśli będziesz podchodziła do tego optymistycznie, tego, że z takim wyzwaniem, co ma mnie to nauczyć, będzie ci łatwiej. Będzie ci łatwiej to przejść i co ważniejsze, po zakończonej sytuacji wyciągnąć wnioski, bo my nie wyciągamy wniosków po różnych sytuacjach. I potem to się okazuje, że ta energia gdzieś tam się odkłada. I góra mówi, no nie wyciągnąłeś wniosków, no to ja ci dam to jeszcze raz. I tak właśnie może się zdarzyć. Więc ten dbanie o te myśli, o to, że mam podchodzić do tego wszystkiego jako wyzwania, jako jakiego takiego spojrzenia inaczej, będzie na pewno dawało nam uwolnienie. Dalej. Pracuj nad swoją intuicją. To jest to, co wyszło nawet w kartach, a tu mam przygotowany jako czwarty punkt. Ta intuicja jest bardzo ważna, żebyśmy my słuchali siebie, żebyśmy nie słuchali mnie, kogokolwiek w 100%, bo ja nigdy nie mówię, że macie mnie słuchać od deski do deski. Ważne, żebyście po takich spotkaniach wyciągali wnioski. Już się też powtarzam i to pewnie wiecie, że to będę powtarzał. O tak.
Dobrze, dalej, nie rezygnuj zbyt szybko. To, co też mówiłem wcześniej, że gdy coś postanowimy, wszechświat powie nam sprawdzam, sprawdzam i zobaczymy, czy dasz sobie radę. I takie sytuacje prób mogą się spotkać, a naszym zadaniem jest to, żeby spojrzeć na to z innej perspektywy, jako może jakąś nieodrobioną lekcję, przejść do tego z drugiej strony i podejść do tego jeszcze raz i jeszcze raz, a jeśli już się może za trzecim razem nie uda, to znaczy, że trzeba zrewidować swoje plany, ale nie rezygnować zbyt szybko. To jest dość ważne. Dalej. Pamiętaj o ziemskich sprawach, czyli w skrócie gary pozmywane, posprzątane, wszystko jest oporządzone po to, żebyście mieli na to przestrzeń. To było bardzo ważne też. Dalej. Kolejne, bardzo przyjemne, przytulaj się. Przytulanie będzie wspomagało to, że nasze energie wspierające będą się łączyć, bo im bardziej my się przytulamy, tym bardziej czujemy się też zaopiekowani i z zewnątrz, i wewnątrz, więc przytulania co niemiara. Tego też Wam życzę w tym roku. Dalej. Słuchaj ludzi, ale wyciągaj swoje wnioski. Czyli w dobie tych wszystkich mentorów, coachów, psychologów, nie wiem, kogokolwiek jeszcze tam nie pomyślicie, wyciągajcie swoje wnioski. Zauważajcie to, co jest dla Was. I z każdego takiego wykładu, z jakiegoś spotkania wyciągnijcie swoje, weźcie do siebie i zróbcie z tego użytek, bo to ma być użyteczne. Dalej, jesteś zaopiekowany, zaopiekowana. To też jest dość ważne, bo w poczuciu tego nie będziemy musieli zbytnio się bać, bo jak ja czuję, że jestem zaopiekowany, jestem w stanie zrobić wszystko, co jest zgodne ze mną. Dalej, nie oceniaj, nie oceniaj, cokolwiek by się nie stało, postaraj się. Ja nie mówię, że mi nawet to, że ja nie oceniam, ale żebyśmy się postarali, przynajmniej nie oceniać, nie przyklejać łatek do ludzi, bo możemy się bardzo zdziwić. I to ma być też jakaś myśl w tym roku, bo później to się może zapętlić w błędne koło i możemy trafić do szuflady maruderów i nie tylko, bo nie będzie to dla nas dobre. O tak, dalej. Nie udawaj, nie udawaj, że jest ci dobrze, nie udawaj, że jest źle. Masz przynajmniej starać się tą czakrę gardła używać jak najczęściej. Że jeśli coś ci nie pasuje, jeśli coś jest nie tak, postaraj się używać swojego języka uczuć i myśli, bo wtedy będzie ci łatwiej.
My wiecie, mamy w życiu te maski i zakładamy te maski. One są wymuszone przez pracę, przez nasze otoczenie. Ja też tego nie oceniam, ale jeśli już możecie pozwolić sobie na chwilę szczerości ze sobą, szczerości z drugą osobą, nie udawajcie, nie udawajcie, mówcie to, co wam jest i to, co jest wam dobrego i złego również, bo wtedy i atmosfera się czyści i wszystko daje nam poczucie takiej wolności. Więc to jest bardzo fajne. Dalej, pozwól sobie na odrobinę szaleństwa. Pozwól sobie na odrobinę szaleństwa. Pamiętajcie, macie 365 dni, o ile nie więcej w tym roku, to pamiętajcie, że jeśli jeden dzień sobie pozwolicie na odrobinę szaleństwa, nic w tej całej układance tego całego roku się nie zmieni. Nic się nie zawali, bo jeśli poczujecie, że potrzebujecie trochę radości, troszkę oderwania się, albo przychodzi słowo zapomnienia, zafundujcie to sobie, pozwólcie sobie na tą chwilę nagradzania się, radości, bo po to tutaj jesteśmy, żeby doświadczać. A jak ja to mówię, później będziemy się martwić. To wspieraj, nie pomagaj. To jest coś, co ja też wam mówię i będę też wam mówił, że my mamy zamienić energię pomagania na wspieranie. Na to, że jeśli ktoś potrzebuje naszej pomocy, my nie mamy za niego wszystkiego zrobić. My mamy jego wesprzeć w jego drodze i pokazać, jak ma to zrobić. Po to, żeby było mu lepiej i żeby sam do tego doszedł i doszła. Bo wtedy bardziej to doceni, będzie potrafiła lepiej poradzić sobie w sytuacji i z tego korzystajcie. Pokazujcie ludziom drogę, to jak mają rozwiązać dany problem, a nie rozwiązujcie ich za nich tego wszystkiego. Bo będziecie mieli wszystko na plecach, skończy się bólem pleców i tym, że nie będziecie mogli oderwać się od ludzi, a każdy powinien mieć swoją przestrzeń. Ostatnie i nie tylko ostatnie, przedostatnie w sumie, bądź szczęśliwy, szczęśliwa, radosny. O to chodzi w tym życiu. Żebyśmy się nie spinali, bo nie trzeba. Czasem są sytuacje, które wymagają naszego skupienia i naszej odpowiedzialności. Ja nie mówię, że z tym szaleństwem i szczęściem ma być lekkomyślność. No nie, ale tutaj ma być to wszystko rozsądne po to, żebyśmy byli szczęśliwi, żebyśmy czasem nawet przymknęli na coś oko, po to, żeby poczuć tą radość, poczuć to szczęście i żeby zauważyć to szczęście i w styczniu, i w lutym, i przez cały rok, który jest przed nami, bo wszystko jest przed nami. I ostatnie, to czym chciałem zakończyć, To nastawienie do tego roku, do nowego roku, fajnie, żebyście podchodzili do tego jako do takiego wyzwania, które jest nową przestrzenią, której jeszcze nie znacie. No bo nikt nie wie. Nikt nie wie, co się zdarzy. Ja też nie mówię tutaj otwarcie o tej przyszłości, bo przyszłość jest zmienna. Wszystko można przewidzieć nie w 100%, ale my nie mamy na to zwracać uwagi. My mamy teraz, ten rok, skupić się na tym, żeby być szczęśliwym, radosnym, żeby mieć swój wybór i to też nie bez powodu z tą całą sytuacją, która była i jeszcze jest na świecie. To wszystko będzie się odradzać powoli, powoli, ale dzięki naszej pracy nad sobą, że ja zaczynam pracę nad sobą po to, żeby też inni to zauważyli i to robili to samo, zauważali tą radość i wybór, który mają, bo mają. Ale wracając do tych przestrzeni, to warto byłoby, żebyście do tego roku z tymi postanowieniami, które macie, albo i nie, podchodzili do tego jako do takiej przestrzeni, która jeszcze nie jest odkryta. Bo jeśli tak do tego podejdziecie i wyrazicie gotowość na to, że ja się otwieram na te nowe przestrzenie, na to, że wiem, czego chciałbym osiągnąć w tym roku, albo chciałbym, żeby ten rok pokazał mi, nad czym mam pracować, to ja daję znać wszechświatowi, co ten dany rok ma mi dać. Ma mi dać i w czym ma mnie wspierać. Więc to jest bardzo fajne, takie podejście do tego roku jako do takiego prezentu, prezentu niespodzianki. Tak jak wyobraźcie sobie dziecko, które dostało prezent i je rozpakowuje. Tam jest taka pewnego rodzaju ekscytacja tego, że to już jest, że to już macie i zaraz to odpakujecie. I te przestrzenie nieodkryte w nas też są dość ważne, żeby na początku roku to zrobić, bo wtedy będziemy i dostawali więcej, i zauważali więcej. I tego wszystkiego Wam życzę. Chciałbym, żebyście o tym pamiętali, żebyście z tego korzystali. Jeśli będzie Wam trudno, jeśli będzie Wam ciężko, albo jeśli będą sytuacje, które będą wymagały od Was pewnych wyborów, wybierajcie najlepiej zgodnie z Wami, zgodnie z Waszym sercem, z Waszą intuicją, bo ona Was zawiedzie do tego najwyższego dobra. I tego Wam życzę w tym roku. U nas w Dolinie Cudów będzie się bardzo dużo działo, to Wam już też zapowiadam, to są też moje postanowienia. Będziemy mieli mnóstwo gości, będę miał w tym roku mnóstwo gości, których poznacie, nowych, których jeszcze na pewno nie widzieliście nigdzie, a mają przepiękną, przeogromną wiedzę, z którą będą gotowi się podzielić w tym roku. Ja też się otwieram na te przestrzenie, które są jeszcze we mnie zakryte, które mają mi pokazać, Co najlepszego jest we mnie i w nas oczywiście. A tak ku jeszcze woli ogłoszeń, w przyszłym tygodniu mamy w niedzielę webinar otwarcia nowych przestrzeni, czyli to, o czym mówiłem dzisiaj, co pozwoli nam właśnie przygotować się do tego roku jako do takiego otwarcia tych przestrzeni i pozwolenia wszechświatowi, żeby się nami zaopiekował, żeby dał nam to, czego potrzebujemy, albo inaczej, żebyśmy dowiedzieli się, czego my tak naprawdę chcemy. I po to też jest ten webinar. Zapraszam Was na niego bardzo serdecznie. I on jest już mówię Wam, w niedzielę 9 stycznia. A tydzień później w Londynie mam warsztaty samopoznania i intuicji. To będzie też cudowny weekend, który będzie, już trochę ludzi mam, chyba już prawie cała grupa się zbiera, to będziemy ćwiczyć tą intuicję, będziemy sprawdzać, jak intuicja wpływa na życie z siebie, czyli mnie jako osoby, która z niej korzysta. Pokażę Wam różne fajne techniki. Grupa krakowska była zadowolona. Ostatnio dostałem nawet wiadomość, że niektórzy dopiero się pozbierali po tych warsztatach i są zadowoleni. Dlatego też, jeśli ktoś jest z Londynu, z Wielkiej Brytanii, zapraszam, a jeśli ktoś jest z Polski, no to 5 i 6 lutego, czyli 2-3 tygodnie później, mam też takie warsztaty w Polednie pod Bydgoszczą i tam też będzie się działo. Kochani, jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego w tym nadchodzącym roku, tym, żebyście zauważali siebie, bo pamiętajcie, macie wybór. Zawsze możecie wybrać siebie. Kochani, wszystkiego dobrego i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa.